Kim ty jesteś? Rozwiązuję problemy dla różnych ludzi w różny sposób.
Co chcesz zrobić, co?
Tylko tak można to skończyć.
Oglądaj w Canal Plus Online.
Turbokozak.
Jeśli, szanowni państwo, ktoś jest liderem strzelców pierwszej ligi, na dodatek zdobył ostatnio Puchar Polski i jeszcze na dodatek był najlepszym zawodnikiem meczu finałowego, no to Grzegorz, gdzie my mogliśmy zrobić kolejny odcinek Turbokozaka? No gdzie?
Nie wiem, nigdzie, tu.
No właśnie tu, z Angelem Rodado z Wisły Kraków. Buenos dias, señor Rodado.
Buenos días. Buenos días.
Teraz jest.
Vamos a la Turbokozak?
Vamos, con todo.
Con todo? Grzegorz, co to znaczy con todo?
Do?
Con todo.
Więc zaczynamy.
All, no, all power.
All power. All power, tak. Si, si, señor Rodado, si, all power.
Are you ready?
O! Grzegorz, to jest dobre pytanie. Czy ty zrozumiałeś, o co zapytał kolega Angel?
Jesteś gotowy?
O!
Nie znałem do tej pory hiszpańskiego. Okazuje się, że już znam.
In Spanish?
¿Estás listo?
Si!
Ok.
Wiedziałeś, co powiedział? Że jesteś statystą.
Czy jestem gotowy?
To jest statysta. Statysta. Angel, powodzenia, good luck.
Dzięki. O!
Spokojnie, to są początki. Tutaj będzie zdecydowanie lepiej.
Aj!
Angel, very solid goalkeeper.
Miał być zawodnik lewonożny.
Krok po kroku.
Krok po kroku.
Tak.
Tak, Grzegorz, krok po kroku.
Gorzej jak będzie błąd kroku.
A to nie jest koszykówka. Patrz, co robi Angel.
O la la.
Krok po kroku, Angel.
Kiedyś trafi.
Ah!
Angel! Angel! Spokojnie, spokojnie! Angel, spokojnie!
Jest action?
Spokojnie, Angel! Spokojnie, Angel!
Mam wrażenie, że akcja straciła na dynamizmie.
Good assist, Angel?
Top.
Top!
Top.
Ja nie krok po kroku, ja ready od razu. Oczywiście. Angel, dla ciebie. To the small, yeah?
Yes? I told you, I told you!
No! Hey, come on, hey, come on! Oh! Angel, a question.
<laughs> With your assist.
My ass is here, I know. Who's the better goalkeeper? Our goalkeeper? Or, for example, Casillas? Thank you so much.
Remis, remis.
Czy ty widziałeś jakieś karne w wykonaniu kolegi Angela Rodado z Wisły Kraków?
National España Bank of Information działa. Wszystko widziałem.
Left or right?
Left.
Thank you so much.
My.
Okej.
Oh.
Wow.
Oh.
Wow.
But good side.
Good side, but not enough.
Thank you very much.
<laughs>
Grzegorz, to nie był remis.
Middle.
Okej. Grzegorz, widzowie już wiedzą. Widzowie już wiedzą.
Tyry, ta muzyczka będzie, nie? Tyry. Oj!
I almost. <laughs>
41 stopa. Za mała, zwłaszcza ta prawa, lewa wyższa, dłuższa.
Grzegorz, to nie jest remis. Angel, teraz to jest mi obojętne, ma być gol.
Okay.
Jak jest po hiszpańsku obojętne, a później powiem, wiem.
Obojętne.
Obojętne?
Tak jest, Grzegorz, właśnie. Właśnie tak.
Oh la la.
Wow!
Obojętnie in Spanish is Rabona, jest?
Yes? <laughs>
Beautiful Rabona.
Yes.
A mi to jest obojętne.
I to też, Grzegorz, nie jest remis.
Obojętne.
Rabona?
No, no, no Ramona.
No, please, please,
No chance.
Please Rabona.
Rabona.
<laughs> You are sure?
Sure, Rabona.
Maybe injured. Can I do like this?
Oczywiście, że tak. No tutaj Grzegorz jakby nie uderzył, będzie dobrze, prawda?
Po hiszpańsku obojętnie.
Obojętne.
No.
Very good.
Good or not?
Good.
For us, very good.
For you obojętnie.
What's out?
No.
In?
Is in Myślenice. Ball is still in Myślenice.
Krakow is our second home at the moment?
At the moment it's first.
Yeah.
<laughs>
What do you think about Krakow? Is it good, good city for you?
Yes, it's really good. I love the city. I don't like the weather in winter, but it's okay. It's okay.
Polish woman.
I prefer Spanish because my girlfriend.
Ah, you have a girlfriend?
Yes. <laughs> So I don't want to be in problems.
Ah, okay. No, yes, no problem, no problem.
<laughs>
Polish language?
Jako tako.
Jako tako. Say something, please.
O, następny mecz jest bardzo ważny. Musimy wygrać.
I Turbo Kozaka też musimy wygrać.
I Turbokozak jest top of the top.
Top of the top to nie jest po polsku, ale jakby sami Państwo rozumieją.
Ale rozumiem. Yes.
Wszyscy rozumieją.
Tak.
Najlepszy jest po prostu. Najlepszy, najlepszy.
Najlepsze.
Angel, do you like volley?
Yes.
Very good information for us.
Okay.
Sorry, for me, not for Gabor. Ale on się nie liczy. On się nie liczy.
No Angelku, another great assist.
Yes. Of course.
Maybe you won't play with me in Wisla.
Of course. With you, 30 or more goals.
Of course. Natürlich, jawohl, absolument.
Oh, too easy, eh? <laughs>
Grzegorz, no.
Maybe you would like to play with me in Wisła.
Also.
Also.
Grzegorz, ty mi niszczysz kontrakt. Senior Rodado, do you have good goalkeeper in Wisla?
Yes, we have.
Much better than him?
We can make a space for him.
Grzegorz!
Dokładnie, będę w kosmosie. Space for me.
I can say for play, but...
Grzegorz! Grzegorz! O Jezus! O Jezus!
<laughs> No!
O mój cię, panie kochany! Grzegorz, zaliczmy mu od razu poprzeczki.
No!
Będziemy mieli spokój. Crossbar challenge. Cicing.
<laughs>
Angel, 20 points is good?
Okay, okay.
Co tu się wydarzyło? Gran Mosquito, Gran Mosquito.
Ready?
Red like Wisla.
Yes, yes.
Angel, 20 meters, please, by head.
You want my head? No.
Okay, not now, maybe later, 30 meters.
We will see.
Olala!
Whoa!
<laughs>
Oh my goodness! Like Neymar!
Yes, but less. <laughs> Oh my God.
Nie, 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 to tylko 30 metrów. Teraz z główki, Angel, teraz!
Nie ma szans.
Nie ma szans.
Nie ma szans.
Ja wierzę, że przyjmie z główki.
Ah! Impossible.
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 Green, 0 points.
Teraz jesteś moi przyjacielu.
Przyjaciele z Majorki.
Tak.
Orki z Majorki.
Orki, orki z Majorki.
On, Angel, always źle wyrzuca piłki. Źle. Musi dobrze.
Musimy. Tak.
Musimy dobrze, Grzegorz.
Źle to po hiszpańsku dobrze. Patrzymy.
Musimy, Grzegorz, dobrze.
Oh. Too strong.
Too strong, Grzegorz, too strong.
No, no, me.
A, sorry, Grzegorz, on strong.
Bardzo dobra piłka.
Pierwszy raz w tej konkurencji zawodnik powiedział ci, że bardzo dobra piłka. The first time.
To Angel, tak jak rozmawialiśmy, dziękuję, później się ten, tak?
Naprawdę?
Naprawdę, Angel, naprawdę. To może jakąś gorszą rzuć teraz?
Oh. <laughs>
Za to są punkty. Angel, za to jest 5 punktów.
Come on!
Mamy to!
Mamy to. Ile punkty?
No ile punkty, no ile punkty? Za poprzeczkę normalnie dajemy, no ile punkty? No 10.
10?
10.
Teraz 20.
20?
Tak.
Ale za co 20?
You will see.
No Grzegorz, no jak za 20? No jak za 20? No ale skoro mówi, że we will see, no to...
We will see what time will tell.
Ocie kręcę! Ocie! Ocie!
No, hey, hey, yes, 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 yes.
Grzegorz, ty byłeś najbliżej!
Ej, a!
20 punktów!
20?
20 punktów!
Popularne krakowskie kapki.
Dobra podanie.
Dobra robota.
I'm really nervous now because Legenda Kazimierz Mieci is watching.
O mój Boże, o mój Boże!
Teraz musi spokojnie, Angel. Spokój i dokładnie.
Proste.
Okay?
To proste. No Angel, to jest proste. No do bramki, no do bramki, do bramki.
Do bramki.
No. Może być pequeño, prawda Grzegorz?
Pequeño mała, tak?
Brawo, brawo!
No proste.
In?
Panie Kazimierzu,
Bramka!
Tak!
skoro bramka, ja punto zdaję.
Tak.
No wszyscy tak się cieszycie, a co z portiera Pequeño?
I will try.
Panie Kazimierzu, jakieś rady?
Tak jest, spokojnie. To musi być górą.
Może być górą.
Poprosimy.
To
To spokojnie, spokojnie górą.
<laughs>
spokojnie, po coś na luzie.
Hiszpanie mają luz. No przecież mają luz Hiszpanie.
I moc w nodze.
Za dużo siły.
Pani trenerze Mieciu, to dla pana.
Dobrze, brawo. Tak jest.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Bardzo dobrze, Angel. Tylko żeby też okej, wyżej strzał. No!
Dobrze.
Brawo.
For you.
Wystarczyło spokojnie.
What? <laughs>
No panie trenerze, no ja muszę mu dodać punkty.
Easy, tak.
Nie, to dołożyć.
No dokładam 15.
Vamos! 20, eh?
Brawo. In Spanish 20?
20.
20. 20, 20, 20. Grzegorz, ty po francusku wiesz, jak jest 20?
No.
Grzegorz nie wie.
Pewnie nie jest. W ogóle nie ma.
In French language we don't know how is 20.
Yeah. Wind, wind.
Wind.
Wind, wind.
Wind
Wang, wang, wang. No?
to wiatr. Ready, go. 1, 2, 3.
Grzegorz, na co to się zapowiada?
Na hiszpańskie tornado.
12. 19. Grzegorz, to się zapowiada, to już jest. 20 go, please.
Nie wahaj się.
Pazernie! Pazernie, kolego Angel! One more!
No!
One more! One more! Yes!
Ah!
Yes! Zawsze chciałem, szanowni państwo, resuscytować Hiszpana.
Ja wiedziałem, że na Majorce tak wieje, ale nie sądziłem, że aż tak.
Orka z Majorka.
All right. Whoa!
Very good prawa, very good lewa, więc tu jest obojętnie. Vamos a la plaża albo vamos a la ogród. Panie Angelu, pan wybierze dobrze.
I am a Spanish guy in Poland, but I look like Polish guy in Spain.
Troszkę tak, no troszkę tak. Grzegorz, ostatnio ciebie widziałem na plaży w Mielnie, jak tak sobie zaiwaniałeś.
Ale getry to były, a nie klasyczne skarpety.
A to przepraszam. A to przepraszam.
O ty!
Oh!
I Grzegorz, za strzał Angela też przepraszam. Bardzo dobrze, Angel.
You jump too much.
Here, it's okay.
Angel, bardzo dobrze. Zapraszam cię na plażę w Mielnie.
My już jesteśmy.
Przyjedziesz?
What?
Przyjedziesz.
Tak.
Dziękuję. Żonglerka jak na Majorce.
Okay.
Majorka, nie Myślenice.
Okay.
Proszę. Gaborku, czy on jest w połowie drogi z Myślenic na Majorkę?
W okolicach Francji jest to, ale to ciągle krakowskie kapki.
Brawo, Angel, brawo. 5, 4, 3, 2, 1, and up. Come on, and.
Ah. <laughs>
Znowu źle to przyjęcie. Znowu źle przyjęcie. Very nice walk.
Yes.
Yes.
Now running?
No co ja Państwu powiem, no aż żal jest chłopa na pierwszą ligę, no aż żal, on musi promote to Ekstraklasa, prawda?
Oczywiście.
No oczywiście, no. Turbokozak też dobrze by było wygrać.
Tak. Oczywiście.
Oczywiście, no.
<laughs>
I w ogóle było bardzo fajnie.
Oczywiście.
Co więcej. I też oczywiście koszulka jest dla Państwa, dla Państwa, dla Państwa od Angela.
Oczywiście. Dla państwa? Od Angela, tak?
No to już zostaw, dlatego już, bo to dla Państwa, nie dla Ciebie. Angel, no co by tutaj na koniec jakby wszystkim ludziom powiedzieć, bo rozumiem, że na Majorce oglądali.
Oczywiście.
Oczywiście. Na Ibizie oglądali.
Oczywiście.
I w całej Hiszpanii również.
Oczywiście.
I w ogóle ten program będzie od tego momentu bardzo popularny na Półwyspie Iberyjskim.
Tak, oczywiście.
No. Polski ma bardzo dobry. Teraz Państwo się przekonają, jak bardzo ma dobry. Repeat, okay? Bardzo serdecznie chciałem podziękować.
Oczywiście. <laughs> No, no, okay, now I understand. <laughs>
Bardzo serdecznie chciałem podziękować.
Bardzo serdecznie chciałem podziękować
Chciałem podziękować całej swojej rodzinie
całej swojej rodzinie
i prowadzącemu.
i prowadzącemu.
Bo gdyby nie oni i on, bo gdyby nie oni,
Bo gdyby <laughs> nie oni i on,
i on, to by mnie tu nie było.
To były, no, to nie było.
Nie byłoby, oczywiście.
Oczywiście.
I na sam koniec chciałem
I na sam koniec chciałem
przekazać,
przegadać
przegadać też by bardzo chciał, wszystkim kibicom Wisły Kraków,
wszystkim kibicom Wisła Kraków,
że zrobię wszystko, by w następnym sezonie zagrać w Ekstraklasie
że zrobię wszystko, by w następnym sezonie zagrać na Ekstraklasie
i znów wystąpić w Turbokozaku.
i znów wystąpić W Turbokozaku.
To mówiłem ja.
Tu mówiłem ja.
Angel Rodado.
Angel Rodado. Oczywiście.
Oczywiście. Proszę Państwa, no nie, no, taka dwójka jak nasza dwójka to nie ma ani żadnej dwójki. Oczywiście.
<laughs> Oczywiście.
Serdecznie Państwa pozdrawiam. Angel Rodado, Wisła Kraków. Oczywiście.
Dziękuję bardzo.
Ja również.
Kim ty jesteś? Rozwiązuję problemy dla różnych ludzi w różny sposób.
Co chcesz zrobić, co?
Tylko tak można to skończyć.
Oglądaj w Canal Plus Online.